Halo, halo, cześć, cześć.
Cześć, lecę do Was na miotle dzisiaj takiej małej, ale damy radę. Lecę do Agi i poleciałam. Wiedźma Dominika, cześć. <laughs>
Wiedźma Aga. Tak, no miotły sobie kupimy za jakiś czas, bo nawet y, jedna z wiedźm, nie pamiętam z jakiej części świata, też właśnie y, powiedziała, no, że jeżeli nie macie miotłą, to koniecznie, więc powiedziałam, wszystko w swoim czasie.
To ja mam póki co zmiotkę. Ja mam póki co zmiotkę, da radę na takiej latać, wiedźmy podobno potrafią wszystko. Ale prawdziwa, prawdziwa miotła będzie na pewno i Aga też na pewno będzie mieć i na pewno będą jeszcze jakieś inne magiczne rzeczy.
Tak.
No, czy siak. Spotykamy się dzisiaj, moi drodzy, w bardzo ważnej tematyce odwiecznej trudności do rozwiązania, której nie wiem, czy rozwiążemy, ale przynajmniej możemy się podzielić naszymi refleksjami dotyczącymi, tadam, przyjaźni damsko-męskiej.
Mm. No właśnie.
Czyli czy to jest możliwe, jak to jest, o co chodzi, kiedy facet przyjaźni się z kobietą, bądź kiedy kobieta przyjaźni się z facetem. To nie ma znaczenia, z której strony to ugryziemy. Przepraszam, mam dzisiaj troszkę głupawkę, ale y, przejdzie mi. No, także y, może Aga zaczniesz? Czy ja mam zacząć ja?
Y, obojętnie, mogę zacząć.
Dobra, to zacznę ja. Tak? No to okej.
To ty czy, czy ja? <laughs>
No dobra, no ja powiem tak. Mm, mam doświadczenia trzy. Jeśli chodzi o relacje przyjacielskie między mężczyzną a kobietą. Dwa są moje, a jedno jest jakby, że tak powiem, trochę obserwatorskie, że tak powiem.
O proszę.
A mianowicie, jak byłam y, małą dziewczynką, w sensie miałam tam powiedzmy trzy sześć lat, nie, przesadzam, trzy, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście i tam długo, długo, miałam takiego przyjaciela, mm, który był faktycznie dla mnie przyjacielem. Był dla mnie po prostu, sorry, że to powiem, ale był po prostu, on o tym wie, y, aseksualny. W sensie takim y, było między nami bardzo blisko, mieliśmy dużo poważnych y, rozmów między sobą, o życiu, śmierci i tak dalej. Oczywiście jak to dwunastoletnia...
W takim wieku.
No! Y, jak to dwunastoletnia dziewczynka mogła mieć, nie? W sensie takim, no bywało różnie. Znosił dzielnie moje miłości, no bo niestety tak było, że ja się zakochałam w jego przyjacielu, a on się we mnie zakochał, ten jego przyjaciel, więc było mu trochę, myślę, ciężko i jakby coś tam było z jego strony, tego mojego przyjaciela, ale mieliśmy to na tyle tak wyrównane, w sensie takim w pewnym momencie po prostu, no, po prostu przegadaliśmy to, że no nie da rady. A on jednak zdecydował się, że mimo to chce być w relacji ze mną.
I to, powiem szczerze, ta relacja o, bardzo długo trwała, bo to zaczęło się w podstawówce, a rozluźniło się, jak ja się wyprowadziłam na studia, bo on został w miejscu, z którego ja pochodzę, a no i jakby dopiero na studiach nam się parę razy udało się nam spotkać, jak byłam już na studiach, ale to już się tak mocno, mocno rozluźniło.
Wow!
Natomiast to naprawdę była taka
Wow, to bardzo długo.
przyjaźń damsko-męska, według mnie. Według mnie to była przyjaźń damsko-męska. W sensie takim, być może nadal bylibyśmy w stanie tą przyjaźń tworzyć, natomiast no po prostu gdzieś tam te drogi nam się trochę rozeszły. On już chyba teraz zresztą nawet wyjechał za granicę. Natomiast mam takie poczucie, że gdybym się z nim spotkała, nawet po latach, to spokojnie byśmy mogli gadać tak, jakbyśmy się widzieli dwa dni temu. E, może nie dwa, może tydzień. E, przesadziłabym. E, ale mam takie doświadczenie. Natomiast faktycznie w tej relacji w pewnym momencie pojawiło się tak, że on chciał związku. E, chciałam, ja go nie chciałam i to było wyrównane.
Jednak.
Nie wiem do końca, jak on by na to spojrzał, natomiast, yy, natomiast no ja mam takie poczucie, że mimo to, że to tak się pojawiło z jego strony, to jednak byliśmy w stanie o tym rozmawiać i dalej mieć tą przyjaźń. Ja to tak widzę w sensie, no.
Mhm. Ale to mm, powiem Ci, że i tak e, naprawdę mm, dla mnie takie wow, że to wiesz, tyle lat po prostu trwało.
Tak, i powiem Ci tak, że dopiero dzisiaj jestem w stanie tak naprawdę o tym powiedzieć, że to mogłabym nazwać spokojnie przyjaźnią, w sensie taką inną trochę niż między kobietą a kobietą, no bo to jest trochę inny rodzaj przyjaźni, nie czarujmy się.
Mhm.
Ta relacja jest wtedy trochę inna, ale jakby tak było, że na przykład, nie wiem, on by zapukał do moich drzwi i powiedział: cześć Dominika, wiesz, potrzebuję z tobą pogadać, to bez problemu, po prostu wchodzi i ja i jakby no jestem po prostu. Nie wiem, jakby było z drugiej strony, no bo to jest nie do sprawdzenia w pewnym sensie, ale z mojej strony było to, było to na pewno takie głębokie dosyć.
Mhm. Tak, tak i, i dosyć długo to trwało.
No.
Także super.
Tak, no z różnymi tam perypetiami oczywiście, no ale trwało długo. <laughs>
No, powiem Ci, że no taki, taki podziw z mojej strony, nie? Że no tak naprawdę y, o tym mi nie mówiłaś dopiero teraz, to tak wybrzmiało, nie? Że wiesz, taka długoletnia była ta forma
No, bo ja sobie chyba dopiero teraz to tak naprawdę uświadomiłam, że myśmy tak długo mieli ze sobą kontakt i tak potrafiliśmy ten kontakt ze sobą mieć, pomimo różnych tam, no mówię, różnych rzeczy, które się działy, łatwiejszych, trudniejszych, jego związków, moich związków, jego zauroczenia mną czy zakochania, nie wiem. Nie wiem, jak on by przedstawiał tą sytuację, ale z mojej perspektywy faktycznie tak jest, że kurczę, ja do niego sentyment taki przyjacielski zawsze będę mieć i e, pomimo tego, że mówię, że to się tak rozluźniło, ja w sumie go już teraz nie znam, nie wiem, jaki on jest, e, on mnie też w sumie już nie zna, ale no na pewno gdyby coś, to z otwartymi ramionami bym przyjęła w takim sensie, żeby z nim pogadać i tak dalej, no bo ta więź gdzieś tam była taka silna, że w jakimś sensie zostaje w sercu chyba do końca życia, nie wiem, tak mi się zdaje.
Mhm. No, mi się też tak wydaje, że no tak podobnie, jakbym miała taką sytuację, wiesz, na zasadzie bardziej gdybanie, bo, bo w takiej relacji nie byłam, żeby, wiesz, być w takiej bliskiej relacji z mężczyzną, z chłopakiem, w każdym razie z, z płcią przeciwną i do tego jeszcze przez tak długi okres, no, no kurczę, wiesz, no okres podstawówki, gimnazjum, potem szkoła średnia i dopiero na studiach to się zaczęło rozluźniać, no to sorry, no to kawał czasu.
No wiesz, to było tak, że były takie momenty, że się spotykaliśmy codziennie, no bo chodziliśmy do jednej klasy, a potem już się to trochę bardziej rozluźniło i te spotkania były rzadsze. Natomiast fakt jest faktem, że mogliśmy gadać prawie o wszystkim, o jakby no były takie trudne momenty w jego życiu i żeśmy o tym gadali też, więc myślę, że tam była naprawdę głęboka, głęboka więź mimo wszystko, ale faktycznie jest tak, że pojawił się ten moment zakochania, który mógł być trudny, w takim sensie myślę, że to jego dojrzałość, że sobie po prostu był w stanie z tym poradzić i że ja mu powiedziałam, no nie, um, możemy być przyjaciółmi, ale tylko to, i on podjął decyzję, że w tym zostaje.
Mhm. Mhm.
W takiej formie.
Mhm. To miałam podobnie, tylko, tylko że właśnie to nie było w okresie dzieci, dziecięcym, tylko że normalnie już byłam też dorosła, ale właśnie miałam taki rodzaj przyjaźni, e, że mm, no ja tego, tego właśnie, ja go nazywałam przyjacielem, no to, to nie trwało jakoś bardzo długo, natomiast mm, to była taka relacja, że zawsze byliśmy na, na, na telefonie, jeżeli któryś potrzebował jakiejś pomocy, czy, czy nawet pogadać, czy przez telefon, czy, czy ogólnie to po prostu no, byliśmy dla siebie.
Ale
Ja w tym momencie nie miałam żadnego partnera, on też nie miał partnerki. Ja widziałam w nim tylko formę przyjaźni. Dla mnie uczucie w sensie przyjaźni było na tyle silne, że no ja nawet sobie czegoś innego nie wyobrażałam. Ale właśnie.
On po jakimś czasie zaczął chcieć czegoś więcej. No bo myśmy tego czasu spędzali ze sobą dosyć dużo. E, spotykaliśmy się po pracy, wychodziliśmy gdzieś na jakieś wspólne imprezy, e, czy, czy to przyjeżdżał do mnie, wtedy wynajmowałam akurat pokój na, na, na mieszkaniu, to też tam przyjeżdżał, e, też spędzaliśmy ten czas, gdzieś razem jeździliśmy. E, no i tego czasu było dosyć dużo razem, natomiast właśnie doszedł taki moment, kiedy on e, powiedział mi, że on chciałby czegoś więcej, że on widzi we mnie coś więcej niż przyjaźń. I to było bardzo trudne, bo bałam się właśnie powiedzieć mu wprost, że no mogę stracić tą relację, no ale nie, nie mówiłam mu, wiesz co, słuchaj, poczekaj, ja ci dam odpowiedź za dwa dni. <laughs> No właśnie nie, no bo to było na tyle gorące, że trzeba było już działać. No i po prostu powiedziałam to, co czuję, że ja widzę w nim przyjaciela i bardzo mi zależy na tej relacji.
Od razu.
Nie widzę opcji, żebyśmy mogli być jakąś parą razem, próbować, no bo po prostu kompletnie tego nie czuję, że ja czułam miłość na zasadzie jak miłości do brata,
Mhm.
miłości właśnie do, do przyjaciela, kogoś bardzo bliskiego, ale nie w pociągu fizycznym w ogóle. Mi się z nim bardzo dobrze gadało, ale ja tego kompletnie nie widziałam, żeby mogło być coś więcej. Fakt faktem, no jeżeli no, chodzi o chemię, w ogóle fizycznie też mnie nie pociągał. On mnie pociągał po prostu mentalnie. To jest zupełnie coś innego. I on w tym został. On został w tej relacji.
Został?
On nie zrezygnował z tego.
No właśnie.
On nie zrezygnował.
No widzisz.
Nie zrezygnował, dalej to zostało, nic się nie popsuło. On po prostu się wycofał. Dalej chodziliśmy na wspólne imprezy. Rozluźniło się w momencie, kiedy ja wyjechałam tak naprawdę. Jak ja wyjechałam i mm, później raz na jakiś czas byłam w tym mieście, yy, aha, i on też potem zaczął podróżować na tirach, bo on przeszedł do, na pracę na tiry, więc jeżeli to ogląda, to pewnie będzie wiedział, o kogo chodzi. To potrafiliśmy się spotkać i pogadać, albo raz na jakiś czas po prostu do siebie zadzwonić. To były bardzo ciepłe, bardzo miłe rozmowy i pamiętam, że to była bardzo, bardzo cenna relacja. I jestem za nią naprawdę wdzięczna, że coś takiego mogłam doświadczyć. Takie, takie faktycznie no, no inne uczucie niż w relacji z, z kobietą, tak jak mówisz.
Mhm.
Inna głębia, ale z mężczyzną też jest inna, tylko że właśnie pojawia się ten wątek miłosny i to robi coś takiego, że obie strony zaczynają się w pewien sposób wycofywać, mimo że nam się wydaje, że się nic nie zmienia, ale jak już coś takiego zaświta, to wydaje mi się, że na pewnym nieświadomym poziomie jednak obie strony mogą się wycofywać.
Który się może pojawić.
Tak, może tak być. I wiesz, jakby ja nie mam takiego doświadczenia na przykład takiej przyjaźni, która, <clears throat> no, mogłabym powiedzieć, że trwa przez czterdzieści lat, bo na szczęście tyle jeszcze nie żyję, ale <laughs> damsko-męskiej, zresztą damsko-damskiej też nie mam, tak długo, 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 długośnej.
<laughs> No.
Natomiast um, myślę sobie tak, że to jest właśnie ten dylemat relacji przyjacielskiej damsko-męskiej, że um, tam się może w pewnym momencie z jednej ze stron pojawić zauroczenie, wynikające pewnie z bardzo różnych rzeczy. Um, Natomiast <clears throat> to jest kwestia tego, czy sobie z tym poradzimy i jak sobie poradzimy. <clears throat> Ja nigdy nie byłam w sytuacji, w której ja przyjaźniłabym się z facetem i ja bym się w nim zakochała, ale on mi, on by mi powiedział, że nie, ja w tobie zakochany nie jestem. Nie wiem, co by się wtedy stało. No ale mam takie doświadczenie, że jednak te wiele, wiele lat mogłam być w tej relacji. To, co ty mówisz, też była ta relacja, pomimo tego, że powiedziałaś temu swojemu przyjacielowi, że no nie, nic z tego. E, więc to jest taki dylemacik w takim sensie, według mnie jest to możliwe, tylko musi być ogromna dojrzałość obydwu osób i gotowość na to, że faktycznie w pewnym momencie mogą się pojawić jakieś myśli i otwartość na to, żeby, czy zauroczenie, i otwartość na to, żeby o tym móc rozmawiać i gotowość na wiele różnych zmian w związku z tym.
Mm.
Natomiast, no, jak dla mnie jest możliwa, bo była i ty też tego doświadczyłaś. Nie wiem, co, co
Tak, tylko właśnie z tym kontekstem miłosnym, no nie? A miałaś taką relację, żeby nie było kontekstu miłosnego po obu stronach, żeby nie było tego? Miałaś coś takiego?
miałam, ale nie taką długoletnią. W sensie ta relacja się popsuła, myśmy się przyjaźnili, znaczy ja go nadal używa, uważam za mojego przyjaciela, w takim sensie wiem, że gdyby była taka przestrzeń, to moglibyśmy znowu zacząć się kumplować i spędzać razem czas i tak dalej. Natomiast z różnych przyczyn to się nie dzieje. Natomiast to trwało no dobre kilka lat. Rozmyło się ze względu na to, że no, ze względu na to, że ja weszłam w pewną relację, która jemu nie odpowiadała, on mi nie umiał tego powiedzieć wprost. Powiedział mi potem, koniec końców, natomiast
Jak już było po fakcie, po, ry- po rybkach było.
Tak, natomiast wiem, że on to robił opiekuńczo i ja to rozumiem, czemu tak się stało, on chciał dla mnie dobrze, podjął taką decyzję, nie jestem na niego o to w ogóle zła i jakby ta relacja myślę, że mogłaby by trwać dalej.
Mhm.
W każdym momencie, w każdym bądź razie mnie nigdy w żaden sposób do niego nie ciągnęło chemicznie nic. To była czysta przyjaźń, to jakby tam nie było nic, po prostu nie było szans. Ja sobie nawet teraz nie wyobrażam w jakikolwiek sposób, że on by mógł mnie jakkolwiek pociągać i on mi mówił to samo. Nie pojawił się ten wątek. Myśmy nieraz o tym gadali w różnych tam kontekstach i tak dalej, no bo to wiadomo, jak się z przyjacielem, to się ze sobą gada o wszystkim, nie? No, więc nawet jak żeśmy gadali o, przepraszam, o seksie, tak, no to w sensie naszych doświadczeniach i tak dalej, to nigdy nie pojawiało się między nami jakiej, jakiejś chemii na tyle, żeby gdzieś w ogóle się nie pojawiało, żeby coś się tam podziało, no po prostu gadałam z nim jak no z przyjacielem, no po prostu, no.
No to fajnie.
Ale mówię, ta relacja się bardzo mocno rozluźniła, mamy już teraz praktycznie nie mamy ze sobą kontaktu. Znam przyczyny, natomiast no myślę sobie, że może kiedyś tak będzie, że, że, że będziemy mogli wrócić do relacji, ale ja uważam, że to była relacja przyjacielska, bo była bardzo głęboka, mogliśmy otwarcie o wszystkim gadać. Jak były jakieś kłótnie, a były, to mimo wszystko byliśmy w stanie sobie gdzieś tam sobie pogadać o tym i się rozluźniało i było spokojnie, można było działać dalej, nie? No.
No to fajnie. No to tak, powiem Ci, że no bardzo fajne doświadczenie.
No ale no...
E, szkoda, że to się tak rozluźniło, e, w sensie no rozluźniło. No w sumie nie ma tej relacji po prostu i no ale w każdym razie masz dobre doświadczenie, nie?
No tak. Tak, ale to jest jakby właśnie kwestia tego, że to jest na zasadzie właśnie, że ta jakby, ja nie uważam, że ta przyjaźń była nieprawdziwa czy coś, ona się po prostu rozeszła, bo się pojawiło dużo różnych trudności,
No coś się pojawiło, no. Może tak po prostu miało być, nie?
z którymi obydwoje do końca nie umieliśmy sobie poradzić, ja też nie byłam na to gotowa i tak dalej, no nie ma co w to wchodzić dalej, głębiej. W każdym razie <clears throat> to była głęboka relacja i myślę, że jeśli będzie taka gotowość kiedyś z obu stron i przestrzeń, to, to spokojnie dałoby radę to, to znowu być tak blisko, jak byliśmy. Takie mam poczucie. Nie wiem jak on, nie gadałam z nim nigdy z nim o tym, więc nie wiem.
No. Kto wie, e, życie, wiesz, pisze różne scenariusze i mogą, wiesz, wyniknąć jeszcze różne sytuacje.
Natomiast
Natomiast mi się to bardzo podoba, że faktycznie doświadczyłaś tego bez kontekstu, e, wiesz, e, miłosnego, seksualnego, że któryś z was miał jakiś pociąg do siebie, że coś takiego faktycznie jest realne, nie? Bo ja czegoś takiego na przykład chyba nie doświadczyłam. Chociaż może, ale to był bardzo krótki epizod, że Byłam w takiej relacji z mężczyzną, gdzie ani on y, do mnie nie, nie, nie wychodził z kontekstem y, tego, że mogła być jakaś miłość, ani ja w kierunku do niego. Y, Pomagaliśmy sobie. Byłam mu potrzebna jako partnerka na wesele, to Aga szła oczywiście, nie? I bardzo była super. Fajna wymiana. E, Spotykaliśmy się na jakąś kawę, czy po prostu pogadać. E, Trochę to krótko trwało. Pamiętam, że on był młodszy ode mnie. Mm, o kilka lat, e, gdzieś może pięć, może siedem. E, W każdym razie fajnie nam się gadało. Poznaliśmy się w miejscu pracy, nie pracowaliśmy w tych samych zawodach, tylko w różnych. To było wtedy na lotnisku, pamiętam. I trochę to trwało, było bardzo, bardzo miłe, ale no kurczę, no nie wiem, co by wynikło z tego dalej. Też to się rozmyło.
No właśnie, to też...
Ja po prostu zmieniłam też y, potem całkiem otoczenie, bo no przestałam tam pracować i się wyprowadziłam wtedy do Katowic akurat i no i to tak się trochę rozeszło. Trochę szkoda.
No właśnie, bo to są takie rzeczy się rozchodzą po prostu. Może coś by wcześniej czy później wyniknęło z tego, nikt tego nie wie, ale na ten czas, w którym byliście w relacji, czyli ja, ja byłam w tej relacji przyjacielskiej, tam się nic nie pojawiło, no i tak jak mówię, ja do tej pory sobie nie wyobrażam takiej
A to jest miłe, nie? Kiedy y, wiesz, y, masz wrażenie, że druga osoba wychodzi z tym samym, co ty i nie masz tego, tego podtekstu, że może coś z tego być więcej, nie? To jest takie mm, bezpieczne?
To jest takie fajne, bezpieczne i takie, tak.
Miłe?
Jak, jakby wiem, że to jest dylemat i wiele ludzi różnie o tym myśli i w sumie fajnie by było, jakby się, jakbyście się wy podzielili tym, jakie wy macie doświadczenia, spostrzeżenia i tak dalej.
Jasne.
Będziemy musiały powoli kończyć.
Tak.
Natomiast my się podzieliłyśmy naszymi doświadczeniami. Akurat się tak składa, że, że są bliskie sobie w pewnym sensie. <clears throat> Natomiast na pewno jest tak, że jest...
A wiesz, co jeszcze nie powiedziałyśmy właśnie?
No.
Sorry, bo ci weszłam w zdanie. Nie powiedziałyśmy o tym, kiedy na przykład, yy, bo mi się przypomniała historia bardzo bliskiej mi osoby odnośnie bycia w związku i posiadania właśnie przyjaciela mężczyzny. I yy, jak, jak potem jest w takiej relacji, nie, yy, to jest też bardzo trudno. Kiedy wiesz, dużo, dużo czasu zaczynasz spędzać z tym przyjacielem, yy, tu wiesz, masz tego swojego partnera, kochasz go, yy, ale przyjacielowi powiesz więcej niż temu swojemu partnerowi. I tu się, wiesz, zrobi... A potem się okazuje, że ten przyjaciel jednak czuje coś więcej, nie? A ty chcesz, żeby on był twoim przyjacielem, nie? I Recki!
I klopsik, ale niestety chciałabym więcej o tym mówić, ale to by oznaczało, że kolejne dziesięć minut minie, a to by oznaczało, że yy, przekroczymy nasz limit.
Nie, to zrobimy po prostu tak. Jasne, to zrobimy na nagranie po prostu ewentualnie o tym. Ja się, ja się zapytam osobę, czy wyraziłaby... A nie, nie ma, nie ma znaczenia, okej.
No to w każdym bądź razie dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, co o tym wszystkim myślicie, pewnie będzie burzliwa dyskusja, my wam pokazałyśmy to, co my o tym myślimy. Wiadomo, że nie z każdej perspektywy, ale akurat z naszej, więc chętnie posłuchamy, jak jest u was, bo być może wprowadzicie coś nowego w nasze spostrzeganie przyjaźni damsko-męskiej.
Jasne, byłoby miło. W każdym razie dziękujemy za poświęcony czas, życzymy miękkiego dnia, pa!
Miękkiego, pa!